CodE.T.
Pif, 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 pif.
Weź przestań i powiedz wreszcie paf.
Paf!
Cody!
Courtney, wiesz, że musimy uważać grając z Codym w ludzkie gry, no bo nie jest człowiekiem.
Uuu, no proszę.
Cody nie jest człowiekiem?
Zgadza się, jest kosmitą, ale trochę zabawy z nami chyba mu nie zaszkodzi. Wyluzujcie, wszystko gra! Cody! Wow, nie przesadzacie?
Hej, Lightning Jackson. Nowy tu jestem. Zastanawiam się, o co tu biega!
Nie za dobrze się czuję.
I nic dziwnego, głowa ci odpadła.
Spokojnie, istnieje bardzo proste wyjaśnienie tej sytuacji. Widzicie, było tak. Izzy zbudowała rakietę, poleciała nią na planetę zamieszkałą przez innych Codych i potem wróciła.
Nie mówimy o tym za często, bo mamy tyle innych ciekawych historii. Wystarczy na pięć sezonów. <laughs>
Cody dzwonić.
Wow, wow! Chcesz na nas naskarżyć? Myśl, stary, myśl!
Dzwoń, planeta Cody.
Dobra, lepiej zadzwońmy. Jaki tam mają numer?
Stop! Nie mamy powodu, żeby tam dzwonić. Weźmy go po prostu do lekarza. Nie chcę mieć na sumieniu intergalaktycznego incydentu tylko dlatego, że Cody nie umie się z nami bawić. Nie, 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 nie. Ja tu mam wszystko pod kontrolą.
A Courtney, nie możesz zabrać kosmity do lekarza dla ludzi.
Miej trochę wiary w naszą medycynę. Zabieramy go do lekarza i koniec tematu. Szef nas zawiezie. Chodźcie!
Nie zostawiajcie nas bez opieki! Kto nas będzie pilnował?
Mój autoportret za was odpowiada, póki nie wrócę.
Mogę iść do łazienki, szefie? Naprawdę muszę iść. <laughs> Szefie! Mogę? Proszę!
Ale tutaj jest dziwnie.
No nie? Co ja tu robię?
Dobrze, Cody, powiedz a.
A.
W końcu kto miał to mówić a?
Pani czy CodE.T?
Teraz już rozumiesz, czemu nie przyprowadza się kosmitów do lekarza?
To tylko małe potknięcie. Znam miejsce, które zajmuje się dokładnie czymś takim. Chodźcie.
Zaraz, a co z nią?
Jest lekarzem, sama się jakoś poskłada. To tutaj.
Czy to, czy to strefa pięćdziesiąt jeden? Przecież to więzienie dla złych kosmitów! Nie możemy go tam zabrać!
Ech, weź nie pękaj. Znajdziemy lekarza dla obcych, zdobędziemy lekarstwo i się zwiniemy. Tylko ten, y, ktoś musi odwrócić uwagę strażników. Jaka sytuacja, szefie?
Zużyłem cały talk, żeby się w to wcisnąć. Powiesz mi wreszcie, po co ten kostium?
Obcy przy zachodniej bramie! Obcy!
Aaa!
Dobra, droga wolna. Teraz chodźmy znaleźć oddział medyczny.
Dzwoń, planeta CodE.T.
Hej, lepiej chodźmy na dach! Zhakuję satelitę i skontaktuję się z planetą Cody'ego!
Pff, telefon na taki dystans w godzinach szczytu? Po co tak męczyć kosmitów? Nie, trzymamy się planu i tyle.
Courtney, coś mi się wydaje, że tutaj się nie pomaga kosmitom.
No, tutejsi lekarze są straszni.
A, nie, są certyfikowani, więc na pewno...
Te dźwięki chyba dochodzą zza tych drzwi.
Nie!
Nie, Gilgatrexie, nie ma deseru, póki nie zjesz brokułów.
Wiedziałem! Nie tylko na ziemi nie znoszą brokułów!
Znajdźmy oddział medyczny i sami go wyleczmy. No, teraz rozluźnij się, CodE, a ja wyleczę twoją dziwaczną chorobę. Muszą tu gdzieś być jakieś kosmiczne narzędzia chirurgiczne.
Może posłuchajmy Cody'ego i zadzwońmy do jego domu.
Straciłeś mnie przy słowach, posłuchajmy Cody'ego. A, świetnie. Okej, może ten będzie do delikatniejszych zabiegów. To ciekawe. Może...
Hej, co tu robicie, dzieł?
No dobra, dość tego!
Idziemy do satelity, żeby wysłać kosmiczną wiadomość.
Nic do Cody'ego nie mam. Ale co jeśli jego koledzy pomyślą, że to moja wina? Choćby nie wiem co, nie pozwolę Haroldowi ich tu ściągnąć. Na szczęście znalazłam to.
Cóż za niefortunny obrót wydarzeń!
Chodź, kotku, obronię cię!
No, teraz tylko przeczekać więzienne zamieszki w zaciszu tego bezpiecznego oddziału medycznego. O, no weź!
W nogi!
Dzieciaki, tak się cieszę, że was...
Zaraz, to był szef?
Ech, lepiej dmuchać na zimne.
To jest laserowym kotkiem. Ty jesteś. Właśnie ty.
Fuj! Okej, wracajmy już może do przedszkola.
Co? Nie! Przecież koniecznie musimy wysłać wiadomość Codiego!
Dzwoń, planeta CodE.T.
No, staramy się przecież. A.
My idziemy na dach. Rób co chcesz! Wprowadzam współrzędne astronomiczne planety CodE.T.
A Harold, możesz się pośpieszyć?
Już prawie! Łączę się z serwerem i... Courtney, dlaczego?
Nie mogę ci pozwolić ich tu ściągnąć! Co jeśli obwinią mnie o to, co się stało i... i, i mnie zjedzą?
Przez ciebie tamci nas teraz zjedzą! To chyba koniec, Izzy. Miło cię było znać. Courtney, ciebie nie.
Chodź, kotku, wiesz co robić. Ale z niego słodziak. Co on robi?
Pewnie skontaktował się ze swoimi! To statek matka!
Świetnie, już powiem. Przepraszam, to wszystko moja wina. To przez moje piw-paw CodE.T zachorował. Nie zjadajcie mnie, proszę! Nie, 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 nie!
Hmm, to dziwne. Wszystkie CodE.T mają wgrane systemy pif, pif, paf. A tak jak myślałem. Ten egzemplarz Codiego nie został zaktualizowany do wersji pięć zero. Wydamy wam nowego. Jestem przestarzały! Whee!
A, lubię zapach nowego Cody'ego. Pachnę jak CodE.T.
Zaraz, czyli dostajemy nowego Cody'ego i tyle? Nie mam kłopotów?
<laughs> Nie masz żadnych kłopotów.
Ach, a tak się tym przejmowałam. Najpierw naraziłam zdrowie lekarki, potem zażelkowałam strażnika, użyłam nauczyciela jako przynęty, a także powypuszczałam obcych więźniów z ich cel.
Powypuszczałaś obcych więźniów?
E, tak.
Wypuszczanie obcych więźniów to bardzo poważna zbrodnia. Aresztujemy cię.
Ojej.
Zgarnięcie wszystkich więźniów zajmie miesiące. Miejmy nadzieję, że nic nie nabroją.
Ja już nie muszę do łazienki.
Zróbże coś!
Szefie!
To miło, że nie wzięli szefa za obcego kryminalistę.
I jeszcze dostaliśmy nowego Cody'ego. Wszystko się jakoś ułożyło.
To w co teraz chcecie zagrać?
Pif, pif, paf!
Pa, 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 la, la.